Ja pierdolę, ale mam zjebany ryj. Wyglądam jak totalne gówno. Nie, daj spokój. Z taką paskudną mordą nigdy nie zagrucham. Nie mogę na ciebie patrzeć, bo zaraz się pożygam. O, zaraz się rozpłaczę. Jeśli już mieć pecha, to na całego. Żałuję, że się urodziłem. Chyba mam depresję. Nie chce mi się tak dalej żyć. Mam tego serdecznie dość. Nie mam zamiaru nigdy więcej cierpieć na tym świecie. Chyba się jednak zabiję i zamierzam się powiesić pod sufitem w czerwonej latarni.
Czekaj! Myślałem, że już nie żyjesz. Chyba sobie kpisz. Żeby nie przedłużać. Oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. Zbyt długo cieszyłeś się życiem. Mógłbym cię wykończyć. Za darmo. Już po tobie, bydlaku!
Nie, czekaj, ja dalej...
Chyba oszalałem. <laughs> Biedaku. Jedna bestia mniej!